No siemanko, witam w kolejnym odcinku z serii Projekt Garaż. Tym razem zajmiemy się podłogą, a w zasadzie to płytkami w garażu. Mam już tutaj rozmierzone i powiem Wam, że kombinuję na lewo i prawo, ale wydaje mi się, że najrozsądniej będzie, jeżeli zostanie zachowana cała linia tutaj przy bramie garażowej z całej płytki. Niestety tutaj wyjdzie, jak widzicie, mała docinka. No i teraz mógłbym tak jakby płytki cofnąć, ale musiałbym docinać po całości, a dodatkowo w wejściu na drzwiach i tak będzie docinka z jednej i z drugiej strony. Gdybym natomiast chciał zacząć tak ładnie, żeby cała płytka była do lewej strony, no to niestety przy bramie wyjdzie taka docinka, a wydaje mi się, że to jest, będzie po prostu brzydko wyglądało. Lepiej, żeby ta większa płaszczyzna ładniej wyglądała. No i co? Podstawowe narzędzie tak naprawdę laser i według tego zaraz będziemy cisnąć temat. Jeżeli chodzi o płytki, gres techniczny 30 na 30, zwykły, szary z Paradyża. W tym momencie on kosztuje tam 40 chyba 8 zł za metr. I powiem Wam, że trochę się zdziwiłem, bo jak planowałem sobie wydatki na garaż, no to na płytki liczyłem tam około 1000 zł na same płytki, a wyszło dwa razy więcej, bo gres, który kosztował tam 22, 23, nagle kosztuje, czy tam 25, nagle kosztuje 48. No ale nie ma co się dziwić, bo wszystko idzie do góry. Tutaj wydaje mi się tak, z tego co mierzyłem, no tutaj też dojdzie, będzie tutaj trochę zabawy, żeby to podocinać i tak dalej, natomiast tutaj już, tak jak widzicie, wyjdą dwie całe płytki plus będzie cokół, więc będzie, myślę, w porządku. Także co? Nie ma co więcej gadać. No i bałagan jest, znaczy bałagan jest. No tutaj jeszcze jakieś śmieci, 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 kilka rzeczy. To wszystko będzie systematycznie znikało. Na razie zabieram się w takim razie za tą stronę. Podłoga jest już zagruntowana. No i mamy tutaj dwa odpływy. Jeden tutaj, drugi tam w rogu. Tam też będą płytki w rogu. No ale to dopiero w późniejszym etapie, jak do tego przyjdziemy. Posadzka jest wylana ze spadkiem, więc mam nadzieję, że tutaj nie będzie problemu. Będę próbował robić wszystko, żeby no wszystko spływało w tą stronę, tak? Czyli zaczynamy stamtąd wyżej, znaczy wyżej, no podłoga jest, wylewka jest i tak ze spadem, no ale mam nadzieję, że jakoś mi się to uda w jakąś kopertę. Nie będę robił, o może tak, nie będę od razu robił w kopertę po całości, bo tak pewnie by było super profesjonalnie i w ogóle najlepiej. Zrobię tak, że ta strona będzie spływała w tą, w tą, w tą od ściany, a kopertę dopiero zrobię taką mniejszą tutaj na środku. Mam nadzieję, że to zda egzamin i uda mi się to zrobić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Rozrabiam klej i zaczynam z tej strony. Tutaj. Cyk, do lasera. Będę jechał po kolei.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. If I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of Butterfly. Baby, you
Dobra, koniec tych timelapsów. Słuchajcie, uznałem, że no bez sensu wam pokazywać, jak układam cały garaż w timelapsie, no bo to by za długo trwało. Mi to zajmuje naprawdę dużo czasu. Wy będziecie ten film oglądać, on będzie miał, nie wiem, 10-15 minut. No mi niestety zajmie to znacznie dłużej. Ja akurat mam teraz ferie. Mam co prawda mnóstwo rzeczy do ogarniania, ale gdzieś tam codziennie staram się te 2-3 wiaderka wyrobić. No i na ten moment zobaczcie, tak to wygląda. Tutaj mam już wszystko podocinane, skończone do połowy, a w zasadzie nawet jeszcze dalej płytki są wypuszczone. Zrobiłem też tam z tyłu, bo teraz zabieram się za ścianę i ścianę akurat Wam pokażę, no bo to będzie też coś innego. Zrobiłem, słuchajcie, ścianę dlatego, w sensie będę robił ścianę, zrobiłem tutaj podłogę, żeby sobie po prostu wymierzyć płytki względem fugi, żeby to ładnie wyglądało, żeby jakoś tam było w porządeczku, nie? Jeżeli chodzi tutaj o ten środek, dlaczego go zostawiłem? Zostawiłem go z tego względu, że muszę Wam w ogóle powiedzieć, że bałem się bardzo układania tych płytek, o spady się bałem, ale jest wylewka tak zrobiona fajnie, że tak naprawdę cały czas układam równomierną ilość kleju, grzebień na podłogę, szczepna warstwa na płytkę i ten poziom się układa sam. To jest niesamowite, nie? Równam sobie jeszcze tylko tym systemem poziomującym. Swoją drogą mam go za mało, bo gdzieś tam mi zostaje, pęka i tak dalej, muszę dokupić. No ale uznałem, że chociaż tutaj, żeby ten kwadrat na środku, takie 3 na 3 zrobić w kopertę, żeby tutaj wszystko ładnie spływało. Znaczy i tak bym musiał zrobić kopertę do kratki, no ale uznałem, że zrobię 3 na 3. Mam nadzieję, że to będzie wystarczająco i będzie wszystko w porządku. Tutaj tak samo z tyłu do tej drugiej kratki będę miał ładnie wszystko zrobione. Tutaj po prostu podniosę się tą kaflą, troszeczkę, tą płytką troszeczkę wyżej, tak żeby jednak mimo wszystko woda nie spływała tam, a wchodziła tutaj do tej kratki, jeżeli będzie już ta kratka użytkowana. No i co mogę Wam więcej powiedzieć? Klej jaki miałem, ekstra żel, pierwszy worek, to miałem jeszcze po prostu z kuchni. Tutaj dokupiłem jakiś sopro do gresu, 3 worki i mam jeszcze marmora, został mi z Bostika, co kleiłem, co ja kleiłem? Parapety, bo to jest do kamienia, to nie jest reklama, tylko wam mówię, zostały mi też 3 worki, pewnie 2 worków jeszcze zabraknie. W ogóle swoją drogą miałem też kilka worków Bostika, co wcześniej robiłem, łazienki i tak dalej, ale wszystko się skawaliło, powiem wam, że tak długo to leżało, najwidoczniej była taka wilgoć, że niestety Ale poszło, nie? Spoko, no przenoszę sobie te graty, jak tutaj możecie zauważyć, z jednej strony na drugą, gruntuję, czekam i tak dalej, i tak dalej, ale już to naprawdę fajnie wygląda. Potem jeszcze wleci cokół, to też zobaczycie. No i oczywiście fugowanko, ale to później. Tutaj jeszcze będę miał trochę zabawy, zobaczcie, żeby podocinać to, ale myślę, że wyjdzie w porządku. Dobra, żeby nie paplać więcej, jakieś tam jeszcze przemyślenia wrzucę pewnie na koniec. Zabieramy się tutaj za ścianę.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't.
Witam któregoś już kolejnego dnia, moi drodzy. Bałagan jaki był, taki jest, jak możecie zauważyć. Natomiast zmieniło się troszeczkę na podłodze. Został mi ostatni prostokącik do położenia. Tutaj cokół już jest z tej strony prawie też zrobiony, więc tak naprawdę muszę jeszcze ogarnąć to. Potem zabieram się za osadzanie kratek. Dorzucam tutaj płytki, dorzucam cokoły i jeżeli zostanie mi płytek, to jeszcze dodam sobie tutaj po jednej, cyk, do góry, żeby, przepraszam bardzo, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Także co, no już powiem Wam, to nie jest łatwa praca, znaczy inaczej, po moim doświadczeniu, które mam, czyli z kotłownią i z dwoma łazienkami i tak dalej, i tak dalej, no to powiem Wam, że jak zacząłem układać te płytki, no to mówię, Boże święty, jakie to jest proste i w ogóle jest petarda. Ale w momencie, kiedy nie macie tyle czasu, żeby siedzieć po 8-10 godzin i to robić, i to się przekłada w czasie i to trwa bardzo długo, nie wiem, robicie po jednym czy po dwa wiaderka, no to staje się to już męczące i tak faktycznie było w tym przypadku. Już mi się <laughs> naprawdę bardzo nie chce tych płytek układać. No ale skończę i będzie fajnie. Już teraz, mimo że jest taki bałagan, jeszcze czeka mnie sprzątanie i układanie, wynoszenie do góry i wyrzucanie. No i jeszcze wieszaki wszystkie.
To i tak mogę Wam powiedzieć, że efekt jest zadowalający. Co tam?
Nic, patrzę, jak ci idzie.
No idzie jako tako.
Bardzo dobrze ci idzie.
Nie? Także dobra. Zabieram się za ostatni tutaj prostokąt. Zobaczycie to pewnie na timelapsie. A potem jeszcze sobie chwilę pogadamy, coś tam Wam pokażę.
Want me any less? Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days I feel
Moi drodzy, po wielu godzinach ciężkiej walki płytki w garażu zostały skończone. Jak możecie zauważyć, kratka osadzona, kratka osadzona. Tą akurat robiłem dzisiaj. Cokół jest również zrobiony. Cokół zrobiłem na 15 cm i myślę, że to będzie w porządku. Zostało mi jeszcze ponad dwa opakowania płytek i sobie je po prostu zostawię. Zobaczę, jak będzie się sprawowało tutaj, sprawowała ta część w praktyce. Jeżeli będzie tu gdzieś chlapało i tak dalej, no to sobie jeszcze dorzucę tam płytki. Jak możecie też zaobserwować, dorzuciłem po jednym pasku z jednej i z drugiej strony. O to się nie martwcie, to jest, ta siła jest w tym momencie zaślepiona, ona nie jest podłączona, kable są, przewody są zaizolowane, nie jest podłączony, dodatkowo jest też wyłączone wszystko w rozdzielni. No tak niestety już musi być, tak wyszło. Myślę, że nie będzie tutaj, to też nie będzie używane jakoś bardzo często, nie będzie jakoś mocno też chlapało. Powiem Wam, że tak jak już mówiłem wcześniej, bałem się bardzo z tych skosów, ale jakoś to fajnie wyszło. Teraz mam przygotowany już sprzęt do fugowania. Fugi, jaki będę używał, to jest Bostik Antracyt. Taką mam, taką dostałem, więc taką będę używał. No i co? Przestrzeń się zrobiła, część rzeczy jest wyniesiona na zewnątrz, część rzeczy, jak możecie zauważyć, leży tutaj. Na razie Połowa, większa połowa w fudze wyschnie sobie, przerzucam na drugą stronę, jutro robię drugą część, bo i tak pewnie dzisiaj nie zdążę. Ale teraz zabieram się za robotę, podsumujemy sobie jeszcze wszystko na końcu, jak już będzie zrobione.
Has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.
Moi drodzy, skończone. Wszystko jest zafugowane, prawie wyschnięte. Zaraz ogarnę sobie jeszcze tutaj silikony. Tamta strona jest już gotowa. Trzeba jeszcze doczyścić oczywiście podłogę. Tutaj próg zrobiłem silikonem też i jest Sikalafo. Te wycięcia, które tutaj zrobiłem, zafugowałem po prostu. Pewnie gdzieś tam to popęka, ale na pewno będzie to wyglądało ładniej niż miałyby być jakieś dziury albo kombinacje jakieś z maskownicami czy z czymkolwiek innym. Tutaj <laughs> powiem Wam, no kratka wyszła w taki sposób, musiałem, tutaj miałem kombinacje alpejskie, musiałem troszeczkę pozmieniać układ i tu układ kafelek też mi się zmienił, a nie chciało mi się już kombinować, żeby tutaj, wiecie, zachować tą jedną linię i zrobiłem tak. Też jest w porządku. Urobiłem sobie, zobaczcie, tutaj jeszcze jasnej fugi.
Hop, w takim małym pojemniczku, bo mam zamiar jeszcze sobie dofugować to, czego nie zrobiłem wcześniej, czyli te płytki tutaj. I od drugiej strony tak jakby też nie są zafugowane, plus brakuje tutaj jeszcze silikonów jasnych. Też zaraz to wszystko ogarniemy i będziemy zabierać się za lampy, za wieszaki, za regał, za porządek i muszę kupić jeszcze korytka, ale nie wiem, gdzie to kupić w sumie i jak to ogarnąć, więc na to trzeba będzie jeszcze troszeczkę poczekać. Plus muszę zamówić jeszcze właśnie rewizję do tego, żeby to ładnie ogarnąć. Jakieś drobne detale gdzieś tam tutaj, na przykład jak ubrudziłem od fugi, nie wiem, to wyczyścić się pewnie nie da, więc trzeba to przemalować jeszcze farbą białą, czy tam gdzieś na dole przy cokole szarą. Tutaj mamy jeszcze do założenia gniazdka, a i parapet trzeba, ale parapet powiem Wam, że pocisnę silikonem po prostu, nie będę tego fugował. Mam tam jeszcze jakiś jasny silikon, to akurat jak będę tam to ogarniał, to ogarnę też parapet. Zabieramy się do roboty.